Więc potrzebujemy dwóch igłotrzymaczy. Ja taki schemat postępowania obrałem i to rzeczywiście się sprawdza.
Dzisiaj jestem na szkoleniu praktycznym u pana doktora Pawła Porczyka. Słyszałam bardzo dobre opinie o panu doktorze jako specjaliście. Uznałam, że to szkolenie będzie najlepsze. Dlatego tutaj jestem.
W pierwszym dniu szkolenia zajmujemy się częścią teoretyczną. Musimy przebrnąć się przez nią, ponieważ jest ona istotna pod względem samej praktyki.
Pan doktor ma ogromne doświadczenie, pokazuje bardzo dużo przypadków, które wykonał.
W pierwszym dniu zajmujemy się szczęką, odcinek przedni i boczny, natomiast w drugim dniu zajmujemy się żuchwą w odcinku bocznym, a także oddzielną techniką zabiegową, czyli żuchwą w odcinku przednim, powikłaniami, kompleksowym podejściem, czyli tego, jak to podzielić, jak przeprowadzać te zabiegi, jakie zalecenia dać pacjentom. Część praktyczna składa się z ćwiczenia praktyczne, a także analiza przypadków klinicznych. No jak będziesz się zszywał, no to nie ma, jak wiesz, dołożysz tak dwie tkanki, no to jest lepiej niż jak dołożysz tak dwie tkanki.
Pan doktor pokazuje również porażki i mówi, co zrobić, żeby takich powikłań nie mieć, za co jestem ogromnie wdzięczna.
Przypadki, które Paweł pokazuje, są bardzo fajne, bardzo otwarcie mówi o swoich powikłaniach, które lata temu miały miejsce.
To jest rzeczywiście niezwykłe, ponieważ najczęściej jak się jeździ na szkolenia, to prowadzący pokazują tylko same sukcesy.
Uważam, że to jest podstawa i dlatego myślę, że warto przyjechać na moje szkolenie.